Wieloboiści to są najbardziej wszechstronni zawodnicy, bo muszą się przygotować do dystansów i krótkich, i długich. Także to ich przygotowanie musi być bardzo wszechstronne, tak? Muszą się pokazać z jak najlepszej strony, dlatego też troszeczkę mniej tych zawodników, bo jednak te zawody są dużo bardziej wymagające. To są zawody, to jest sport. Może będzie jakieś objawienie, może będą kolejni zawodnicy. Tego życzę wszystkim, żeby szli do przodu, żeby pokazywali się z jak najlepszej strony. Tym zawodnikom wymienionym, oczywiście Karolinie, Natalii życzę też, żeby mocno poszły do przodu, żeby pokazały się z jak najlepszej strony. I chyba tak będzie, bo są głodne, głodne startów, zablokowane są starty do końca roku, starty zagraniczne, więc mam nadzieję, że to wyjdzie, że pokażą się, dadzą z siebie wszystko i pobiją swoje rekordy życiowe. Że jesteśmy zdrowi, że możemy się tu spotkać, tak, to jest najważniejsze. Jest to nasze święto, święto łyżwiarstwa szybkiego i celebrujemy je podwójnie, bo są to Mistrzostwa Polski, a po drugie w czasach pandemii cieszymy się, że możemy to rozegrać. Cieszymy się z tej dużej oglądalności, bo naprawdę nasz kanał na YouTubie jest może niezbyt długi, niezbyt długo trwa, to jest raptem ponad miesiąc czasu, ale oglądalność tych Mistrzostw Polski i poprzednich Mistrzostw Polski w short tracku naprawdę przerosła nasze oczekiwanie. Widać, że kibice chcą oglądać, interesują się łyżwiarstwem i kibicują, na pewno kibicują. Mam nadzieję, że chociaż cząstkę tego kibicowania zawodnicy będą mogli tutaj odczuwać na tym torze i to ich chociaż trochę poniesie.